Cześć, witam Was w kolejnej części. Reanimacja Kango. Proszę, zapraszam. Proszę bardzo. Zero dymu. Zero dymu, silniczek ładnie chodzi. A więc tak, domyślałem się. Po prostu <clears throat> proszę ładnie, wszystko chodzi. Instalacja gazowa podłączona, bo to wszystko było odłączone. Silniczek ładnie pyka. Nie dymi w ogóle już. No teraz się przełączył na gaz, nie? Nie dymi w ogóle. Czyli okazało się co, że po płukance silnika, no niestety ten, te pierścienie puściły. Tak, ładnie się wszystko wymyło, ale też wymyło kurwa nagar z pierścieni. No i niestety skutek był jaki był. Dymienie w cholerę, nie? Jednak moim y, zdaniem były to pierścienie już zużyte. Po prostu nagar został wypłukany, więc pierścienie no niestety puściły tak samo. Po wymianie pierścieni, stonowaniu cylindrów, jednak ta, y, ten zabieg pomógł. Ładnie chodzi. Dół jest szczelny w tej chwili. Także ja powiem tak, jeżeli macie silnik jakiś, który no nie wiadomo ile tak naprawdę ma przebiegu, jaki olej był stosowany i tak dalej, nie polecam płukanki z tego względu, że jak wam wypłuczę, to wypłuczę wam wszystko i silnik tak naprawdę będzie do wypierdolenia, nie? No, ja się tutaj z tym najebałem. To było wkładanie, wykładanie silnika, no ale skutek jest jaki jest, nie? Oczywiście sprzęgło, tak jak mówiłem w poprzednich częściach, wymieniłem całkowicie na nowe, bo po co ja się mam pierdzielić później, nie wiem, za dwadzieścia tysięcy, żeby mi się zaczyna ślizgać, nie? Tak samo rozrząd, nie? Rozrząd cały wymieniłem na nowy, no ta pompa, która tam była, to no niestety przeciekała, także rolka, yy, pompa i pasek, wszystko jest nowe, nie? No. Także myślę, że teraz będę śmigał sobie ładnie. No, także nie polecam płukanki, jeżeli nie macie zielonego pojęcia, jaki był olej lany i tak dalej, nie? Bo będziecie mieli później wielkie kłopoty z silnikiem, nie? Dobra. Także reanimacja Kangusia udana. Ładnie sobie pyka.
No. Ładnie sobie pyka. To jest para, także tu się nic nie dzieje, nie ma żadnej dymowy za samochodem, nic, także no nie wierzyłem może aż tak do końca, że to pomoże, ale jednak pomogło. Także udana sprawa, silnik zrobiony, kanguś wrócił do życia. Oczywiście mój maluszek, który mnie dzielnie woził przez te ostatnie dwa miesiące, spisywał się nieźle, nic się z nim nie działo. Mam to samochód po prostu jako yy, zapasowy, jakby coś się z kangusiem stało, nie? No przecież kurwa rowerem nie będę jeździł, nie? Dobra, trzymajcie się, pozdrowionka, cześć.